W jednym z naszych postów na Facebooku mogłeś spotkać się z narzędziem o nazwie Koło wpływu, koło troski, które pokazuje, na co mamy wpływ, a na co nie mamy wpływu w naszym życiu. Jeśli biorę odpowiedzialność za swoje życie, to na pewno mam wpływ na moje zachowania, na moje wybory życiowe. Te poważne, jak i te drobne, których dokonuję każdego dnia. Mam wpływ na moje myśli, w jaki sposób myślę o sobie, o innych, o świecie. Czy myślę na przykład, że dam radę, lubię ludzi, jestem okej, czy wręcz przeciwnie. Mam wpływ na to, jak radzę sobie z tym, co mnie spotyka, czy cieszę się z sukcesów, które osiągam, czy myślę na przykład, że to przypadek, udało się, miałam szczęście, nie ode mnie ten sukces zależał. Czy w sytuacji niepowodzenia wyciągam na spokojnie wnioski i traktuję je jako cenne lekcje, czy może obwiniam siebie albo innych za niepowodzenie? Są to rzeczy, na które masz wpływ, choć jak sam słyszysz, proste to nie jest. A na co nie mamy wpływu? Na przykład na to, jak zachowują się inni, jak sobie radzą w życiu, co mówią, co myślą. Wiesz już, na co masz wpływ, a co pozostaje poza jego zasięgiem. Przedstawię Ci teraz cztery opcje możliwych zachowań w sytuacji, kiedy mamy na coś wpływ lub nie mamy. Sytuacja pierwsza. Mam wpływ i działam. Jak myślisz, co się dzieje, kiedy masz na coś wpływ i bierzesz odpowiedzialność za działanie w tym obszarze? Na przykład postanowiłeś zadbać o swoje zdrowie i od miesiąca nie jesz słodyczy. Albo uznałeś, że jesteś kompetentnym pracownikiem i to dobry moment, by porozmawiać o podwyżce. Przygotowałeś się do rozmowy i tę podwyżkę dostałeś. Czyli w obydwu sytuacjach postawiłeś sobie cele i je zrealizowałeś. Kiedy mamy na coś wpływ i działamy, to mamy efekty. Osiągamy sukces, rozwijamy się. No dobrze, a jakie emocje wtedy mamy? Radość, poczucie wpływu na swoje życie, energię i motywację do dalszych działań. Mam nadzieję, że też poczuliście te emocje. To była sytuacja pierwsza. W sytuacji drugiej nie mam wpływu i działam. Co się dzieje, kiedy tak naprawdę nie mam wpływu na coś, a uparłam się, że chcę to zmienić?
Najlepszym przykładem jest chęć, by nasz partner się zmienił, zmienił swoje przyzwyczajenia, by nasz szef był inny. Jeśli na przykład twój szef cię nie docenia, a jest to dla ciebie ważne i bierzesz na siebie coraz więcej odpowiedzialnych zadań, bo liczysz na to, że kiedyś wreszcie cię doceni. I pracujesz tak pierwszy, drugi, trzeci, siódmy rok i nic się nie zmienia. Czy nie jest tak, że wyobrażając sobie, że to ty jesteś w takiej sytuacji, czujesz frustrację, złość, agresję? Tak się dzieje, gdy sytuację, na którą nie mamy wpływu, chcemy zmienić działając. Ewa w pierwszej części letniego cyklu rozwojowego mówiła o trójkącie dramatycznym. Sytuacja, kiedy nie mamy na coś wpływu i działamy, której efektem jest frustracja i agresja, często wpędza nas w postawę prześladowcy z trójkąta dramatycznego, bo potrzebujemy odreagować na kimś tę frustrację, która się u nas pojawiła. Sytuacja trzecia. Mam wpływ, nie działam. Mówiłam o tym, że mamy wpływ na to, jakich dokonujemy wyborów, jakie podejmujemy działania, a jest to wynik między innymi tego, jak myślimy o sobie. Jeżeli chcę nauczyć się pływać, chcę zmienić pracę, a na pewno przyznasz, że są to rzeczy, na które mamy wpływ. Ale jednocześnie myślę, nie dam rady, nie jestem wystarczająco dobra. Przecież nikt inny mnie nie zatrudni. Inni są ode mnie lepsi. Innym łatwiej wszystko przychodzi. To z takim myśleniem cały czas odkładamy realizację działań, podjęcie kroków, a to co najważniejsze, bycie konsekwentnym w działaniach. Emocje, które się wtedy często pojawiają, to na przykład poczucie winy, bezsilność, apatia. I łatwo nam wtedy wpaść w rolę ofiary z trójkąta dramatycznego. Sytuacja czwarta. Nie mam wpływu, nie działam. Jeżeli nie mam wpływu na przykład na to, jak inni się zachowują, co myślą, również na to, co myślą na mój temat, jak sobie radzą i jednocześnie nie wciąga mnie to emocjonalnie, bo wiem, że odpowiedzialność mogę wziąć tylko za swoje myśli i zachowania i mam na to akceptację, to czuję spokój. Nie daję się wciągnąć w czyjąś grę emocjonalną. Umiem puścić temat, który mnie nie dotyczy. Jak już się domyślasz, dwie z tych postaw to postawy korzystne dla nas, dla naszego życia, zdrowia, spełnienia.
Gdy masz na coś wpływ, działaj. Gdy nie masz na coś wpływu, zdaj sobie z tego sprawę, zatrzymaj się na chwilę i zaakceptuj. A co możesz zrobić, by mieć większy wpływ na swoje życie? Po pierwsze, określ, na co w swoim życiu masz wpływ, a na co nie. Po drugie, sprawdź, w jakich sytuacjach, na które nie masz wpływu, nie odpuszczasz i próbujesz cały czas je zmienić. To te sytuacje, w których czujesz frustrację. I po prostu pomyśl. Nie mam na to wpływu, zostawiam to, akceptuję, że tak jest. Trzeci krok to wybierz jedną rzecz, na którą masz wpływ, a niewiele robisz, by osiągnąć cel, by coś zmienić w tym obszarze i zaplanuj i wykonaj jeden mały krok w kierunku zmiany. Działanie w obszarze wpływu poszerzy ten obszar i pozwoli Ci coraz rzadziej wchodzić w rozemocjonowaną rolę z trójkąta dramatycznego. Ciesz się efektami działania w tym, na co masz wpływ i zaakceptuj to, na co wpływu nie masz.